Cześć, z tej strony Kaja, witam Was na wystawie pająków i skorpionów i dzisiaj czas poruszyć temat, o którym czasem wspominacie w komentarzach, czyli powiemy, co wiemy o legendarnym kątniku. To jest nasz kątnik. Bardzo popularny pająk znany na całym świecie. Często oceniany z góry niesłusznie jako najgorszy typ domownika, a także nieustannie mylony z innymi pająkami. Albo inne pająki bywają nazywane kątnikiem, albo on sam najczęściej mylony jest na przykład z ptasznikiem, ponieważ potrafi osiągać duże rozmiary, do których nie jesteśmy w Polsce przyzwyczajeni. Jego wielkość w połączeniu z dość masywnymi nogami mogą sprawiać, że ktoś może pomyśleć, że jest to jakiś egzotyczny gatunek, który uciekł komuś z hodowli. Zanim jednak poznamy kątnika bliżej, mam dla Was kolejny konkurs i do wygrania są dwie takie koszulki, kubek oraz wejściówka z osobą towarzyszącą na dowolną wystawę pająków. Nasze obecne lokalizacje możecie sprawdzić na stronie w w w kropka wystawa pająków kropka p l i link do tej strony zamieszczam w opisie. Żeby wygrać, wystarczy napisać do nas na maila na adres konkurs małpa wystawa pająków kropka p l. Zamieszczam go również w opisie i trzeba tam napisać jakiś ciekawy pomysł na odcinek, oczywiście dotyczący pajęczaków. Z najlepszych pomysłów zostaną wybrani zwycięzcy i powstaną odcinki. Dodatkowo opcjonalnie możecie napisać do nas jakieś pytanie i jeżeli tych pytań uzbiera się wystarczająca ilość, to zrobimy pierwsze Q and A na kanale. I napiszcie nam na końcu maila koniecznie, jaka nagroda najbardziej Was interesuje. Czas na napisanie do nas jest do drugiego czerwca, a wyniki zostaną ogłoszone tydzień później, czyli dziewiątego czerwca. Życzę powodzenia uczestnikom, a teraz wracamy do kątników. Zacznijmy od słynnej potyczki pomiędzy nasosznikami a kątnikami. Oba te pająki zamieszkują często w naszych domach, regularnie płacąc czynsz poprzez zabijanie komarów, karaczanów i innych nieprzyjaznych dla nas stworzeń. Mogliście usłyszeć, że szczupły, niepozorny nasosznik może upolować tłustego, kosmatego kątnika. O ile taka walka w przypadku dwóch dojrzałych osobników może skończyć się różnie, tak w przypadku większego nasosznika, który może upolować mniejszego kątnika, potwierdzamy, że to prawda. Jego sukces wynika z dobrej techniki polowania i umiejętności, jaką jest unieruchomienie odnóży przeciwnika za pomocą pajęczyny. Wracając jednak do samych kątników, to pająków o tej nazwie mamy kilka. Kątnik to tak naprawdę potoczna nazwa, którą stosujemy w przypadku kilku gatunków z rodziny lejkowcowatych. Zobaczmy, jakie to gatunki i poznajmy je bliżej. Zazwyczaj bywają nimi nazywane pająki z rodzajów Tegenaria i Eratigena i możemy wymienić przynajmniej kilka ich przedstawicieli. Jeden to Eratigena atrica, określana też czasem jako Tegenaria atrica, ale potocznie nazywa się tego pająka kątnikiem domowym większym.
Samica może dorastać do osiemnastu milimetrów długości ciała, a samiec do piętnastu milimetrów. Ten gatunek występuje głównie w budynkach, ale możemy go spotkać również w terenie, na przykład na skałach czy w jaskiniach. Buduje swój lejek w kątach pomieszczeń, w których może mieć trochę spokoju, czyli na przykład za meblami. W ciągu dnia zazwyczaj przebywa w takim lejku, a nocą wychodzi na zewnętrzną część sieci. Jeśli przez dłuższy czas nie zauważy dobrych efektów polowania, może wyruszyć w poszukiwaniu lepszego otoczenia. Podczas swoich wędrówek może natknąć się na gładkie powierzchnie, na przykład na umywalkę czy wannę, i jeżeli nie mają one na sobie żadnego osadu, to kątnik może wpaść w ten sposób w śmiertelną pułapkę, ponieważ nie potrafi wspiąć się po aż tak gładkiej powierzchni. Najczęściej w takich sytuacjach spotykamy samca, który ma większe skłonności do wędrówek, ponieważ poszukuje samicy. Podczas gdy u innych pająków kopulacja bywa szybka i gwałtowna, tak u tego gatunku może trwać ona nawet godzinami, chociaż nie bez przerw, podczas których pająki siedzą spokojnie obok siebie. Samiec najpierw drży w charakterystyczny sposób, aby dać do zrozumienia samicy, w jakim celu przybył, a następnie wprowadza w nią na zmianę swoje nogogłaszczki. Kątnik większy ma jasnobrązowe ubarwienie z ciemniejszymi rysunkami, na głowotłowiu dwa niewyraźne pasy, a na odwłoku rząd skośnych plam. Nogi są jasnobrązowe, bez wyraźnych plam czy prążków. Jego rozmiar oraz jednolicie ubarwione nogi mogą być dla nas pierwszą wskazówką, że mamy do czynienia właśnie z tym kątnikiem. Dorosłe samce widuje się od lipca do października, a samice obecne są przez cały rok. Drugi kątnik to Tegenaria ferrugina, czyli kątnik rdzawy. Samiec tego gatunku dorasta do jedenastu milimetrów długości ciała, a samica do czternastu milimetrów. Jak na kątnika jest dość kolorowy i zgodnie z nazwą na jego odwłoku możemy dostrzec czerwonawy podłużny pas. Jego nogi, w przeciwieństwie do poprzedniego gatunku, mają na sobie wyraźne prążki. Dojrzałe osobniki można spotkać od maja do października. Jest trochę bardziej nieśmiały od innych kątników i preferuje ciche, spokojne, ciemne miejsca, jak na przykład strychy, piwnice czy szopy. W terenie przesiaduje w szczelinach skał, murów, pod konarami, kamieniami czy wśród roślinności. W Europie Środkowej jest dość powszechny, jednak rzadziej spotykany niż kątnik większy. Trzecim, kolejnym popularnym pająkiem jest Tegenaria domestica, zwana po prostu kątnikiem domowym. Łatwo pomylić go z młodym kątnikiem większym. Dorosłe samice dorastają do jedenastu milimetrów długości ciała, a samce do dziewięciu milimetrów. Co ciekawe, kopulacja u tych pająków nie jest poprzedzona zalotami i trwa znacznie krócej niż u innych pokrewnych gatunków. Partnerzy rozdzielają się już po dwóch minutach, ale to wystarczy, by samica mogła złożyć nawet kilka kokonów, które następnie przymocowuje do ściany i kamufluje za pomocą różnych szczątków i paprochów. W takim kokonie możemy znaleźć od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu żółtawych jaj.
Ubarwienie tego kątnika może być różne, od szarego do żółtawo-brązowych odcieni. Ma niewyraźne, ciemniejsze wzorki na głowotłowiu i odwłoku. Dojrzałe osobniki możemy spotkać przez cały rok, lubią przebywać wewnątrz i na zewnątrz budynków oraz na stertach śmieci i złomu. Jest to jeden z najbardziej pospolitych większych pająków domowych. Przedostatnim kątnikiem na naszej liście jest Tegenaria sylvestris, zwana kątnikiem leśnym. W porównaniu do pozostałych gatunków na tej liście jest niewielki, ponieważ samiec może osiągnąć maksymalnie sześć milimetrów długości ciała, a samica dziewięć milimetrów. Ten gatunek raczej rzadko pojawia się w naszych mieszkaniach. Zdecydowanie woli jaskinie bądź lasy i preferuje środowiska górskie lub podnóża gór. Ma jasnobrązowe ubarwienie z kontrastowym ciemnym rysunkiem. Odwłok często ma zabarwienie czerwonawe, podobnie jak u kątnika rdzawego, przez co niewprawne oko może pomylić te dwa gatunki. Spotykany jest przez cały rok. I została nam jeszcze Eratigena agrestis, zwana również Tegenarium agrestis bądź kątnikiem wiejskim. Samiec dorasta do dziesięciu milimetrów długości ciała, a samica do dwunastu milimetrów. Lubi przebywać w słońcu, na nieużytkach, wydmach, rumowiskach, ale możemy go spotkać także w budynkach. W Europie Środkowej jest dość rzadki, częstszy w rejonie śródziemnomorskim. Jest żółto-brązowy i ozdobiony rozmytym wzorem. Odwłok jest pokryty ciemnymi, skośnymi plamkami, a nogi nie mają wzorów. Dorosłe osobniki są widywane od lipca do października. Rodzina lejkowcowatych, do której należą kątniki, słynie, jak sama nazwa wskazuje, z charakterystycznych lejków, które tworzą na swoich sieciach. Chociaż pająki przeważnie lubią czystość, to akurat kątnikom nie przeszkadza fakt, że ich pajęczyna często jest zakurzona bądź oblepiona różnymi paprochami. Prawdopodobnie nawet cieszy je ten fakt, ponieważ dzięki temu ich konstrukcja jest jeszcze lepiej zakamuflowana. Część, na którą wchodzi owad, na przykład karaczan, jest złożona z kilku warstw uplecionych na sobie. Idący po niej owad co chwilę potyka się o te warstwy, chociaż jak można się domyślić, jego wędrówka nie trwa zbyt długo, ponieważ wywabia to błyskawicznie kątnika, który bardzo szybko dopada ofiarę, a następnie chowa się z nią z powrotem w swoim lejku. Co ciekawe, kątniki czasem zamieszkują porzucone sieci swoich kuzynów. Kąty, które upodobały sobie w naszych mieszkaniach, są dla nich dobrą kryjówką, ponieważ są dość ustronne, w naszych mieszkaniach jest ciepło i sucho, a w dodatku ich układ pomaga im skonstruować ich trójkątną pajęczynę. Oczywiście na koniec dodam, że choć zdarzy się, że kątnik ukąsi człowieka, to zazwyczaj jest to przypadek spowodowany przyciśnięciem pająka. Ich jad nie jest dla nas niebezpieczny i przeważnie wolą trzymać się z daleka od nas i zajmować się jedynie oczyszczaniem naszych domów z nieprzyjaznych dla nas stworzeń. Jeżeli jednak myśl o mieszkaniu z kątnikiem nie jest dla Was zbyt pozytywna, to polecamy wynieść takiego pająka gdzieś daleko, w bezpieczne miejsce, ale zabijanie zdecydowanie odradzamy, ponieważ należy on do zwierząt pożytecznych. I to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam trochę w rozróżnianiu kątników pomiędzy sobą. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!